Siemano! Dziś przyjechało do mnie pudło z ciekawymi rzeczami. Co będziemy robić? Zaraz się dowiecie. Mamy takie oto pudło, a w środku, w środku ciekawe rzeczy. W środku obudowa Akyga A K trzydzieści sześć B K. Tam jest płyta, płyta główna, płyta główna ASRock B czterysta pięćdziesiąt M H D V R cztery zero. Gotowa na Ryzena nawet pięć tysięcy. No, fakt, teraz już są i siedem tysięcy. Na Windowsa, na Windowsa jedenaście gotowa. Ale to jeszcze nie wszystko. Pamięć RAM, GOODRAM I R D M D D R cztery osiem giga trzy tysiące dwieście megaherców C L szesnaście i ostatni fant, wentylator Zephyr osiemdziesiąt Endorfy, kiedyś silentiumpc. Microtower A T X Case. Co, co możemy się dowiedzieć jeszcze, że jest ona przygotowana na montaż dysku S S D, trzy wentylatory, ma port U S B trzy zero i w sumie to tyle. Tu mamy tabelkę, w której wszystko jest wyjaśnione, że tu jest obudowa A K trzydzieści sześć B K, ma zero miejsc montażowych na napędy pięć dwadzieścia pięć i trzy i pół też zero. Za to ma w środku miejsce na montaż trzy i pół calowego napędu, dwa takie miejsca i dwa też na dwa i pół calowe. Po jednym porcie U S B trzy zero i dwa zero, trzy miejsca na wentylatory, zero zainstalowanych wentylatorów, więc trzeba mieć swoje. O, proszę, proponowane akcesoria. Wentylator, <laughs> śrubki. Tu mamy rozkład tych elementów, które w środku możemy montować, a więc u góry zasilacz, płyta główna mini A T X, Flex A T X lub micro A T X. Tu możemy dwu i pół calowy dysk zainstalować, a tu trzy i pół calowy, a tu jeszcze jeden dwa i pół lub trzy i pół calowy. Przepływ powietrza, osiemdziesiąt milimetrów wentylator, tu dwunastocentymetrowy na boku i dwunastocentymetrowy z przodu.
I karta graficzna max dwieście pięćdziesiąt milimetrów, a wentylator na procesorze max sto czterdzieści milimetrów wysokości. Więc całkiem sporo przydatnych informacji. Wszystko, co chcielibyśmy wiedzieć. A na boku jeszcze informacja, że nasza obudowa waży dwa kilogramy, a dwa czterdzieści pięć w pudełku. I wymiary dwieście dziewięćdziesiąt pięć na sto sześćdziesiąt pięć na trzysta pięćdziesiąt. Nawet mamy tu instrukcję, jak wydostać obudowę z kartonu. Więc najpierw otwieramy karton, obracamy go do góry nogami i ściągamy karton. Tak zrobiłem. I oto obudowa zabezpieczona. Zaraz się pozbędę tych zabezpieczeń. Pierwsze spojrzenie na obudowę i muszę powiedzieć, że ta obudowa jest bardzo mała. Naprawdę ta obudowa jest bardzo mała. Mała, zgrabna, ładna obudowa. Tak jak widać, miejsce na zasilacz u góry. Tu mamy zakleszczone w blachę woreczek, pewnie ze śrubkami. Myślałem tutaj folię, mamy nawet głośnik systemowy. Pod, podkładki, podstawki pod, pod płytę główną, mimo że już kilka mamy zainstalowanych. Ale jeszcze tu jakieś dodatkowe. No i śrubki, parę śrubek. Blacha jest cienka, giętka, więc zaraz to sobie wydostanę. A to jest naprawdę zakleszczone między dwie blaszki. No w środku złącza U S B, H D audio i złącza do płyty głównej, H D D, Power L E D, Reset. Tu złącze do U S B trzy zero, Power Switch. Power Switch jest oddzielny w innym kolorze niż reszta wtyczek. Tak, no bok obudowy jest na tych na szybko śrubkach. Bok obudowy. Możemy sobie tu wentylator dwanaście centymetrów zamontować. Tu wentylator osiem centymetrów i jeszcze tu dwunastocentymetrowy wentylator możemy zainstalować. Dyski. Dysk jeden na spodzie można zamontować. Drugi pewnie tu z drugiej strony, tak jak tam było pokazane. I no trzeci ewentualnie tutaj gdzieś, jak rozumiem. A, od tamtej strony chyba. Tak, od, od tamtej strony. Tak wygląda front obudowy.
No i mamy tu, tu jest zaślepka przygotowana na kolejny port U S B, ale nie ma go. U S B trzy zero, słuchawki, mikrofon, U S B dwa zero, reset, power i diodę. I tu taki błyszczący plastik. To nie jest siatka. To nie jest siatka. To jest błyszczący plastik, a pod spodem jest zwykły plastik. Wlot powietrza jest od spodu w tej obudowie. To, to się wyjmuje i woreczek wyjąłem. O, to jest, to jest element, który wyjmujemy. Jak montujemy tam kartę rozszerzeń jakąś, kartę graficzną, cokolwiek, to blaszka karty nam ma wejść między tą a tą blaszkę i tą wciskamy potem z powrotem. I jeszcze można przykręcić śrubką, jak ktoś chce. Więc jest tylko tu miejsce na montaż dysku i tam. Wracając do miejsca na montaż dysku, przyjrzałem się i zauważyłem tu, może nie wyostrzę aparat, o tu, tu są dziurki, tu można przykręcić sobie dysk i on będzie tak wisiał, wisiał, przykręcony z góry na dwóch śrubkach. Czyli raczej przed montażem płyty lepiej tutaj zamontować. Jak powiedziałem, tak zrobiłem dysk, już sobie tutaj zainstalowałem. Dysk taki miałem GOODRAM I R D M dwieście czterdzieści giga. A, do góry nogami. No, to sobie ktoś może monitor do góry nogami odwrócić, jak chce poczytać informacje. Z tej strony będzie go ewentualnie widać, dlatego tutaj jest napisem w tą stronę. Co mamy tu w pudełku z płytą główną? Mamy śrubkę do montażu dysku S S D. Mamy kable SATA, chyba dwa, tak, dwa kable SATA. Jest ta blaszka, jest płyta ze sterownikami, instrukcja. No teraz już nie zawsze się dostaje instrukcję, więc wow. Zwłaszcza, że to budżetowa płyta. No i jest płyta główna. Całkiem ciekawie wygląda. Zaraz zobaczymy bez folii. Płyta główna wygląda tak. Dwa gniazda na pamięci RAM. Slot na kartę graficzną plus jeszcze jakąś kartę rozszerzeń. No, tu wiadomo, miejsce na procesor, gniazdo procesora. Tu mamy bateryjkę BIOS. Złącze na wentylator. Jeden, drugi i na wentylator procesora. Złącza SATA, tu jakiś radiator. No wiadomo, złącze zasilania, zasilanie procesora i jakieś różne tam inne złącza. Tak wygląda płyta po zamontowaniu.
Jeszcze trochę miejsca zostało, mogłaby być ciutkę większa. A tych śrubek dają w sam raz akurat, bo wykorzystałem tutaj sześć śrubek do zamocowania płyty. Zostaje mi jeszcze dwie takie. Właśnie te same służą do przykręcania dysków i do płyty głównej. Więc dwa wykorzystałem na dysk tam, sześć tu i dwie zostały jeszcze na dysk na dole. Przy okazji dla porównania wielkościowego taka standardowa, powiedzmy, obudowa, jak to się prezentuje. No malutka, malutka, ta jest mała w porównaniu do takiej standardowej obudowy, z której właśnie wyciągnąłem zasilacz, który tutaj się znajduje. Silentium P C Suprema M dwa Gold pięćset pięćdziesiąt watów. To już miałem od wielu, wielu lat ten zasilacz. Płytę musiałem wyjąć, żeby włożyć zasilacz, bo tutaj ta blacha przeszkadzała, nie dało się włożyć zasilacza tak w ten sposób. Musiałem go włożyć tędy i tak, i tak go włożyć. Niestety. Ciekawe, czy jeszcze będę miał więcej niespodzianek. Żeby zamontować sobie wentylator czerwony Akyga podświetlony, który miałem już wcześniej, trzeba najpierw zdjąć ten przedni panel, po prostu tutaj pociągnąć go od dołu i on schodzi. Wentylator zamontowany, zasilacz, płyta. Idziemy dalej. Pamięć kupiłem jedną, ale mam jeszcze jedną, tylko muszę ją wydobyć. Tam, tam mam jeszcze jedną pamięć. Może oznaczenia są troszkę inne, ale ogólnie pamięć ta sama. Przydałby się też jakiś procesor, więc trzeba znowu wyszabrować Ryzena trzy tysiąc dwieście A F. No i spróbuję tam włożyć kartę graficzną PowerColor Radeon R X sześć sześćset Hellhound. Zobaczymy, czy mi się uda. Może być, może być ciężko. Jest i Ryzen, jest i chłodzenie O C Z Vendetta dwa. Kartę udało się tam włożyć. Trochę trzeba było się pogimnastykować, ale się udało. Ledwo, ledwo, ale się udało. Weszła. Koniec, udało się. Wszystko poskładane. Wentylator Endorfy zamontowany. Wszystko popodłączane.
Mimo że zasilacz jest półmodularny i podpięte jest tylko co, to, co konieczne, to i tak jest, jest dużo tych kabli w środku. O cable management można zapomnieć. No dobra, to... A, niefortunne jest to, że producent tutaj od razu zrobił puste, bez zaślepki. Ja musiałem wyłamać dwie zaślepki niżej, a tutaj będzie dziura. No chyba że sobie kartę dźwiękową podłączę później. No a tu z drugiej strony dysk. Udało się uruchomić, ale będę musiał coś pokombinować, bo ten kabel jak się poruszy, to wkręca się w wiatrak. Znaczy no wkręca, haczy i jest to groźne. Więc coś będę musiał wymyślić z tym kablem. To jest H D audio tam wpięte w płytę. No i haczy o wentylator karty graficznej. Nie fajnie.
Końcówkę nagrywam w innej scenerii już. Tradycyjnie kciuki w górę, subskrybujcie, oglądajcie moje pozostałe filmy. To już wszystko na dziś. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w przyszłości. Cześć!